No witam. Jednym ze sposobów pozbycia się mrówek, a co za tym idzie mszyc na naszych roślinach, jest taki sposób, który ja wykorzystuję. Do tego celu potrzebne mi są szyszki. Szyszki mają łuski, które są higroskopijne, czyli mają zdolność do wchłaniania wilgoci, co sprawia, że szybko się zamykają i wchłaniają cały ten płyn, w którym ich namoczyliśmy. I ja właśnie zrobiłam taką, można powiedzieć, miksturę, nie miksturę. Tutaj dałam ocet, wodę i cynamon. I w tym namoczyłam szyszki. Właśnie te szyszki wyglądały tak, a teraz wyglądają tak. One, nie wiem po ilu minutach się zamknęły, ponieważ ja je namoczyłam i poszłam, przyszłam za 2 godziny. Także myślę tak po pół godzinie pewnie już się namoczą. Ale tak pewnie jak je zostawimy dłużej, to się nic nie dzieje. I one po prostu wchłonęły tą wodę z octem i zapach cynamonu, który nie lubią mrówki. No i teraz ja to wyłowię. Tutaj mam drugi taki, ten sam skład. I teraz ja te szyszki sobie wyłowię, a wrzucę następne i dam sobie te szyszki pod rośliny, gdzie mogą być mszyce. Ja już od paru lat nie mam mszycy. Dam je, tak myślałam je dać pod czereśnie, bo czereśnie teraz pięknie kwitną i żeby te mrówki się tam nie ładowały i nie robiły mszycy, więc te szyszki dam sobie teraz pod czereśnie. No ale jeszcze namoczę tą kolejną partię. No i tak pozaglądam, gdzie mogłyby mi mrówki coś wyrządzić. Także teraz sobie to wyciągnę i one oba, jak widać, o, pięknie się pozamykały. O, nawet tu widać, jak się połączyły. To jest, o, jak dwie szyszki zamykały się i się połączyły.
No, a inne właśnie o takie, tak się pozamykały. I o, jeszcze może raz pokażę, jak się połączyły, zamykając się. Także no szyszki mają właśnie to do siebie, że one właśnie wchłaniają takie zapachy i mogą je przez dłuższy czas oddawać. No i tak właśnie takie szyszki, które były takie pootwierane, a teraz zamknęły się o, na takie. Także myślę, że już te 2 godziny wystarczą. Tutaj wrzucę jeszcze te kolejne. No i takie szyszki naturalnie wyglądające fajnie będą mi odstraszać mrówki w ogrodzie. Teraz właśnie przy czereśniach. Ja czereśnie, jak pokazywałam, opryskuję. Jeszcze pewnie tak za tydzień też będą opryskane. I mam nadzieję, że nie będę miała mszycy ani robaczywych owoców. Ale jak wspomniałam, już od paru lat nie mam mszycy, nie mam robaczywych robaków, no ale myślę, że to zasługa tego, że po prostu robię takie mikstury. Raz miałam tylko tą czereśnię późniejszą robaczywą, jeden raz. No i od tamtąd nie chcę mieć, no bo szkoda owoców, które są piękne, a tutaj są podziurawione. I także nie chcę mieć dziurawych owoców, chcę mieć dojrzałe, ładne czereśnie bez robaków. No i od tamtąd, od kiedy miałam raz robaczywe i zaczęłam stosować różne środki, opryski i tak dalej, to tamtąd jemy co roku wspaniałe, pyszne czereśnie. Także myślę, że w tym roku również się to nam uda. No i tak wyglądają szyszki. I teraz podejdę z nimi do czereśni. No i jestem pod czereśnią i tak patrzę, że już mrówki zaczęły swoją działalność. Już tutaj troszkę ich jest. Także już sobie chodzą.
No, czereśnia pięknie kwitnie. Bardzo dużo pszczół tutaj jest. Już zaczyna wypuszczać listki. Także za chwilę będzie spuszczała płatki. Będzie tutaj śnieg z białych płatków. No i też trzeba ją będzie właśnie tak początkiem maja jeszcze opryskać. Pięknie kwitnie czereśnia. I pszczółki latają, zapylają. Także no pogoda piękna, także myślę, że będziemy mieć ładny zbiór czereśni. No i zrobiłam taki wianuszek wkoło drzewa. O, obłożyłam szyszkami. No i mam nadzieję, że je to troszkę zniechęci do bytowania na tej czereśni. No i kolejną czereśnię też obłożyłam. No i ta czereśnia też to jest właśnie ta majowa. Ona już jest gotowa do zbioru, koniec maja, początek czerwca. Też jest dużo kwiatów. Też już puściła liście. Także no, mam nadzieję, że będzie piękny zbiór. No i kolejne szyszki wrzucam do namoczenia. Trochę tu, trochę tu. O. No i jeszcze sobie poukładam w różnych miejscach, tak gdzie może przy różach. Także to jest taki ekologiczny sposób na pozbycie się mrówek w ogrodzie. Tutaj jeszcze czekają sałaty na wysadzenie. Już ładne, duże sadzonki. A tutaj seler korzeniowy. Też już ładny. Ładny taki, ale jeszcze tak poczekam. Tak może do tygodnia. Tutaj jeszcze pory rosną. Także jeszcze to wszystko czeka na wysadzenie. Ale jeszcze nie zebrałam szpinaku, więc muszę zebrać szpinak. No bo po szpinaku, tak jak mówiłam, będę miała brokuły, które mam tutaj w szklarence.
No więc taki sposób na pozbycie się mrówek z ogrodu, a że cynamon działa, to już sprawdziłam wielokrotnie. Także można też, ja też tak robiłam, że moczyłam jakieś szmatki bawełniane, jakieś stare podkoszulki można sobie podrzeć, zamoczyć właśnie też w takim roztworze. Można do tego roztworu dodać goździki, co jeszcze, miętę i czy zrobić jakiś taki wywar z mięty i dodać cynamonu i goździków i namoczyć szmatki i położyć obok drzewa lub, nie wiem, obwiązać. Można też pryskać, no ale wydaje mi się, że taki sposób jest bardziej długotrwały, ponieważ te szyszki właśnie namoczone, one będą dłużej utrzymywać ten zapach. W ogóle jak się je wącha, to one już tak pachną takim cynamonem, taki zapach pomieszany z octem. Także no taki sposób ekologiczny na pozbycie się mrówek, a co za tym idzie, na pozbycie się mszyc. Także dzięki za uwagę i pozdrawiam.